Choose hope. Choose hope. Choose hope. Choose hope. Choose hope.
Lubisz go jako postać, osobowość?
Jak najbardziej, w ogóle na maksa podziwiam, jest to super facet i też bardzo taki zabawny, a jednak mimo wszystko bardzo mądry, także jak najbardziej.
Deklarację.
O takim prezydencie. Naprawdę byłoby to cudowne.
To najlepszy wybór?
Znaczy, patrząc wiadomo na kandydatów, jest jak najlepsze dla nas rozwiązanie.
On jest bardzo bliską mi osobą, więc jakby no, jest to bardzo przyjemne. Jestem taka jakaś wzruszona i dumna z niego. Poza tym on mi bardzo pomaga.
Ja mu mówiłam, że pewnie powinien być.
Dlaczego?
To jest super, dobrym człowiekiem. Ja jego normalnie rozmawia się tak jak wiesz, z tobą. Normalny facet, ogromne ma serce.
Oni już zadecydowali. Czas na ciebie. Dam wszystkim, ale nic. Derra 2020.